W lipcu pojawiły się pierwsze wrażenia, a dzisiaj, po zdecydowanie dłuższym czasie z Honorem Magic V pięć, zapraszam na recenzję. Skład pudełka od tego czasu się nie zmienił i dalej do dyspozycji otrzymujemy dwustronny kabel U S B C oraz etui z wykończeniem imitującym skórzane. Telefon leży w dłoni całkiem dobrze, a nawet na tyle dobrze, że często zdarzało mi się z niego korzystać jak ze zwykłych telefonów, ponieważ nie tylko wymiary, ale również waga są do takich bardzo zbliżone. Po rozłożeniu telefon jest naprawdę imponująco cienki, a w zasadzie grubość można wtedy wyrażać wymiarami złącza U S B C, które znalazło się na dolnej krawędzi. Niestety duża wyspa aparatów często o sobie przypomina, a przy rozłożonym ekranie powoduje irytujące gibotanie się leżącego telefonu, gdy chcemy coś na nim zrobić. Zawias pracuje pewnie i umożliwia rozłożenie smartfona nie tylko w standardowy sposób, ale również chociażby pod kątem prostym. Producent chwali się wzmocnieniem zawiasu, ale umówmy się, w perspektywie kilkutygodniowego testu ciężko byłoby sprawdzić to, jak zachowa się on po kilku latach. Oczywiście telefon nie daje najmniejszych powodów do zmartwień pod tym względem, natomiast nie chcę się też bawić we wróżenie, jak zniesie konkretny upływ czasu. Honor wspomina również, że zarówno zewnętrzny, jak i wewnętrzny ekran zostały odpowiednio wzmocnione, natomiast w przypadku zewnętrznego ekranu zostawiłem fabrycznie naklejoną folię, której obecność doceniam. Z kolei wewnętrzny ekran podczas moich testów nie uległ żadnemu zarysowaniu ani tym bardziej uszkodzeniu. Przy włączonym podświetleniu zagięcie ekranu jest naprawdę dobrze maskowane i miło jest widzieć progres pod tym kątem względem składaków sprzed kilku lat. Magic V pięć ma również certyfikaty wodoszczelności I P pięćdziesiąt osiem pięćdziesiąt dziewięć, natomiast jak zawsze przypominam, że jest to tylko informacja o potencjalnym zabezpieczeniu przy ewentualnym kontakcie z wodą, a już w ogóle telefonu o takiej konstrukcji nie radziłbym umyślnie wkładać do wody. Ekran zewnętrzny ma przekątną sześć i czterdzieści trzy setne cala, z kolei wewnętrzny siedem i dziewięćdziesiąt pięć setnych cala. Zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz urządzenia mamy do czynienia z panelami typu O L E D, obsługującymi L T P O z maksymalnym odświeżaniem wynoszącym sto dwadzieścia herców, odpowiednio wysokimi rozdzielczościami, a także bardzo wysoką częstotliwością przyciemniania P W M, co jest dobrą informacją dla osób zmagających się z bólami oczu lub głowy po dłuższym korzystaniu z telefonu. Jasność maksymalna obu wyświetlaczy jest odpowiednio wysoka, by zapewnić komfort podczas korzystania w słoneczne dni. Natomiast bez zaskoczenia w takich warunkach i tak lepiej poradzi sobie ekran zewnętrzny. W ustawieniach możemy dostosować odświeżanie ekranu, które już jak zawsze w Honorach nieco mnie irytuje, bo ustawienie dynamicznego powoduje, że telefon obcina je do sześćdziesięciu herców w niektórych aplikacjach, w których nie powinien, co potrafi nieco kłuć w oczy. Są również opcje skromnej zmiany trybu kolorów opartej o gotowe presety, a także temperatury barwowej czy pomniejsze opcje ochrony wzroku. Podoba mi się również opcja inteligentnej diagnostyki, która weryfikuje, czy na wewnętrznym ekranie nie znajduje się coś, co mogłoby mu zaszkodzić. Co prawda taki komunikat podczas całego testu pojawił mi się wyłącznie raz, natomiast po odpowiednim przetarciu wewnętrznego wyświetlacza zniknął samoistnie, więc może rzeczywiście było tam coś, czego sam nie wyłapałem.
Oba wyświetlacze obsługują oczywiście H D R dziesięć, dziesięć plus czy Dolby Vision, więc konsumpcja różnorakich treści przebiega bez zarzutu. Oczywiście pod warunkiem, że przy teraźniejszych filmach czy serialach nie będą nam przeszkadzać proporcje wewnętrznego ekranu skutkujące czarnymi pasami nad oraz pod filmem. Warto również wspomnieć o tym, że obydwa wyświetlacze w Honorze obsługują rysik, więc jeśli kogoś zabolał brak obsługi takowego w najnowszym foldzie od Samsunga, to tu problemu nie ma. Całościowo mamy do czynienia ze świetnymi w swojej klasie ekranami, oczywiście siłą rzeczy nie będzie to top of the top smartfonów, ale w segmencie smartfonów składanych jest naprawdę bardzo dobrze. Telefon od startu pracuje na Androidzie piętnastym, przykrytym nakładką Magic O S w wersji dziewięć. O jej funkcjach mówiłem już wielokrotnie na kanale w poprzednich recenzjach telefonów spod szyldu Honora, więc w późniejszej części materiału skupię się wyłącznie na zakładce dedykowanej telefonom składanym. Producent deklaruje siedem lat wsparcia aktualizacjami, więc jest to już naprawdę solidna wartość i myślę, że na spokojnie wykraczająca poza przeciętną długość użytkowania jednego smartfona. Za działanie odpowiada procesor Snapdragon osiem Elite, będący na moment nagrywania ścisłą topką wśród procesorów w smartfonach. W Polsce, z tego co widziałem, dostępna jest tylko wersja z szesnastoma gigabajtami pamięci RAM i taką też testowałem. Wydajność samego procesora należy podzielić na dwa scenariusze. Pierwszym scenariuszem jest ten domyślny, w ramach którego system obniża jego wydajność dla zapewnienia lepszej termiki oraz czasu pracy na baterii. Drugim scenariuszem jest włączenie trybu wydajności wewnątrz ustawień baterii, dzięki czemu zdejmujemy z procesora kaganiec i ten działa ze zdecydowanie większą mocą. W tym miejscu warto również wspomnieć, że pomimo stosunkowo mocnego, że tak powiem, kastrowania procesora w trybie domyślnym, absolutnie się tego nie odczuwa, a zauważyłem to dopiero robiąc benchmarki. Nawet na trybie domyślnym telefon zasuwa aż miło i daje świetny feeling z korzystania. No a dzięki obcięciu mocy procesora tak naprawdę większość czasu pozostaje odpowiednio chłodny czy w szczycie nieco letni, czym mi bardzo zaimponował, bo mam wrażenie, że termika pracy w tak cienkim po rozłożeniu Honorze stoi na lepszym poziomie niż w niejednym grubszym i pełnowymiarowym telefonie. Zwłaszcza gdy podczas trasy na mapach Google z włączonym L T E, Janosikiem, Spotify przez Bluetooth oraz wyświetlaniu tego wszystkiego na wewnętrznym ekranie z ustawioną na sztywno maksymalną jasnością nie zagrzał się do momentu, w którym trzymanie go byłoby niekomfortowe. Z trybu wydajności skorzystałem tylko do zrobienia porównawczych benchmarków, które kończyły się zauważalnie wyższymi wynikami, ale również temperaturami pracy względem trybu domyślnego. Natomiast w codziennym użytkowaniu ciężko znaleźć mi jakieś realne scenariusze zastosowania trybu wydajności, bo naprawdę nie ma takiej potrzeby. Przechodząc do systemowych smaczków, mamy możliwość wysuwania doka, z poziomu którego możemy otworzyć aplikację normalnie, w trybie podzielonego ekranu, a także małego okienka. Jest tryb Multiflex, w ramach którego możemy otworzyć obok siebie trzy aplikacje, choć realnie da się pracować tylko na dwóch naraz, to trzecia jest dostępna zaraz pod ręką, co będzie przydatne na przykład przy przepisywaniu czegoś. Możemy w ustawieniach wybrać, co się stanie z ekranem zewnętrznym po złożeniu telefonu, pozmieniać skalowanie proporcji wyświetlanych aplikacji, czy na przykład utworzyć i przejść do przestrzeni równoległej, która jest powiedzmy takim odpowiednikiem trybu incognito w przeglądarce, tylko tu dla całego interfejsu smartfona. Z tyłu znajdziemy trzy oczka. Główne, szerokokątne oraz peryskop z trzykrotnym optycznym zoomem. Oczywiście odpowiednio do klasy sprzętu, oczko główne oraz peryskop są optycznie stabilizowane, a szeroki kąt jest wyposażony w autofokus. Z kolei maksymalna rozdzielczość nagrywanego wideo to cztery K przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Obok ikonek symbolizujących wartość przybliżenia jest możliwość wyboru stylu kolorowania fotografii. Natomiast ja robiłem zdjęcia na domyślnie włączonym trybie jaskrawym. Przechodząc do jakości zdjęć, tutaj dobrze byłoby ją rozbić na dwa scenariusze. Pierwszym scenariuszem jest segment telefonów składanych, w którym te aparaty radzą sobie bardzo dobrze. Przede wszystkim na zoomie taki Magic V pięć wypada moim zdaniem zdecydowanie lepiej od konkurencyjnego Folda od Samsunga. Całość wypada naprawdę solidnie i jeśli ktoś nie celuje w topowe fotosmartfony, to z całą pewnością ze składaka z takim zestawem aparatów będzie zadowolony. Natomiast drugim scenariuszem jest ocena aparatów w perspektywie ceny telefonu, bo nie ma się co oszukiwać, składane telefony nigdy nie miały rywalizować z fotograficzną topką i tak też jest w tym przypadku. Magic V pięć wykonuje fotografię w dobrej jakości, ma naprawdę niezły, przede wszystkim wszechstronny zestaw aparatów, ale nie widzę w tych zdjęciach czegoś, czego nie znalazłbym w telefonie, spokojnie mogę powiedzieć nawet i ze trzy razy tańszym. No może poza peryskopem, bo z reguły w telefonach do tych mniej więcej trzech tysięcy częściej spotyka się standardowy teleobiektyw aniżeli peryskop. No i paradoksalnie chyba główny zarzut kieruję do, o ironio, oczka głównego, który na tle zwykłych flagowców mam wrażenie, że nie oferuje takiej, nie wiem, mięsistości, nie pokazuje takiego pazura, po którym widzimy, że zdjęcie pochodzi z takiego naprawdę mocnego flagowca. Coś gdzieś czasem nie do końca wyostrzy, czasem chciałoby się nieco więcej detali, a do tego nocą aparat ma naprawdę sporą skłonność do flar i tym podobnych zjawisk, które łatwo można zauważyć na przykład na nagranych filmach. I nie jest to wina żadnych rys czy ubrudzonego szkła, a po prostu taki jest urok tego Honora, bo szkło nie miało najmniejszej skazy i przed każdym robieniem zdjęć było czyszczone. Zbieżność kolorystyczna między każdym z trzech oczek mogłaby też być czasem lepsza, ponieważ głównie nocą zdjęcia potrafią wyglądać, jakby pochodziły z zupełnie różnych smartfonów. Nie zawsze też w gorszych warunkach oświetleniowych telefon decydował się korzystać z peryskopu podczas wykonywania zdjęć z trzykrotnym zbliżeniem. Z kolei przy dziesięciokrotnym zbliżeniu zawsze już korzystał z peryskopu. Jeżeli mowa o zoomie, to w zakresie między trzy a dziesięciokrotnym wypada naprawdę nieźle. I jest chyba moim ulubionym elementem tutejszego zestawu aparatów. Powyżej okolic zoomu piętnastokrotnego istnieje możliwość wzbogacenia go A I, a efekty jak zawsze są różne. Niemniej przy takich wartościach zoom już nie jest jakiś oszałamiający. Zachęcam oczywiście do wyrobienia swojego własnego zdania na temat zdjęć z Magica V pięć na podstawie podlinkowanych przeze mnie w opisie sampli pełnej rozdzielczości. Bateria w Magicu wypada w moim odczuciu bardzo dobrze. Niezależnie od tego, co robiłem i jak często korzystałem z ekranu wewnętrznego, nie udało mi się go rozładować w ciągu jednego dnia. Z reguły gdzieś wieczorem zostawał jakiś zapas w okolicach trzydziestu do czterdziestu procent.
Dobijając już do okolic kilku procent naładowania, okolice siedmiu do ośmiu godzin czasu włączonego ekranu w trybie mieszanym, czy dziesięciu na Wi-Fi przez dobę lub nawet dłużej poza ładowarką są w moim odczuciu naprawdę świetne, biorąc pod uwagę, że jest to smartfon składany, w ramach którego mamy do dyspozycji prawie ośmiocalowy ekran. Z kolei na samym L T E stabilne wyniki w okolicach pięciu i pół godzin czasu włączonego ekranu to również całkiem niezły wynik. Pod względem ładowania również nie mam się do czego przyczepić. Jest odpowiednio szybkie ładowanie po kablu z mocą do sześćdziesięciu sześciu watów, a także pięćdziesięciowatowe ładowanie bezprzewodowe i pięciowatowe ładowanie zwrotne. Dostęp do telefonu zabezpieczymy czytnikiem linii papilarnych zaszytym w przycisk Power. Jest on piekielnie szybki i w zasadzie bezbłędny, więc nie mam do jego pracy najmniejszych zastrzeżeń. Alternatywnie jest również mniej bezpieczne rozpoznawanie twarzy oparte wyłącznie o przednią kamerę. Na pokładzie mamy dwa symetryczne głośniki stereo umieszczone w taki sposób, by po rozłożeniu smartfona znajdowały się na oddzielnych połowach. Barwa jest naprawdę przyzwoita. Mamy całkiem dobrze słyszalny smartfonowy bas, nic się ze sobą nie zlewa, a dźwięk jest odpowiednio czysty. Głośność maksymalna również wypada całkiem dobrze, ale moim zdaniem dla zachowania pełnego komfortu słuchania warto trzymać się tej jednej czy dwóch kresek niżej. Systemowego equalizera jako takiego niestety nie ma, a jakiekolwiek opcje korekcji dźwięku są dostępne wyłącznie dla urządzeń zewnętrznych. Haptyka jest ok, ale bez większego szału. Siła wibracji mogłaby być większa, a i sam producent mógłby jej nieco więcej zaimplementować w systemie, bo domyślnie nawet przy gestach nawigacyjnych trzeba ją sobie samemu włączyć. Do łączności nie mam żadnych zastrzeżeń, jest kompletnie i nie odnotowałem żadnych problemów z Wi-Fi czy L T E. A jeśli mowa o cyferkach, to Honor obsługuje Wi-Fi w standardzie siedem, jest Bluetooth w wersji sześć zero, obsługa sieci pięć G, N F C, U S B C w standardzie trzy jeden, a mimo cienkiej obudowy znalazło się w niej nawet miejsce na podczerwień do sterowania innymi urządzeniami. Smartfon obsługuje oczywiście Wi-Fi Calling oraz V L T E, a także eSIM, choć znalazł się tu również slot na dwie fizyczne karty SIM, jeśli ktoś miałby taką potrzebę. Słowem podsumowania, Magic V pięć wśród smartfonów składanych nie ma jakichś wyraźnych wad. Oferuje solidny czas pracy, szybkie ładowanie, długie wsparcie, świetne działanie oraz całkiem solidny zestaw aparatów. Jeśli więc ktoś rozważa zakup takiego Magika, to nie powinien się zawieść.